O nie! O kurde. Ta kobieta tą wycieczkę do zoo zapamięta na długo. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, kliknij w ten czerwony przycisk subskrybuj, a następnie w dzwoneczek, który obok niego jest, żeby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków, a odcinki będą ciekawe. Będę jeść dziwne rzeczy, będę oglądać dziwne i śmieszne zdjęcia, więc naprawdę warto. Pomagasz mi w ten sposób spełnić mój cel, czyli 100 tysięcy subskrypcji. Mam nadzieję, że mi się uda do wakacji. Więc pamiętaj o subskrypcji i dzwoneczku. Trzymaj się, miłego oglądania. Siemano, witajcie, tutaj Wojan. Dzisiaj mam dla was zdjęcia zrobione w złym momencie. Jeżeli wam się ten odcinek spodoba, możecie nagrodzić mnie łapką w górę. Jedna łapka w górę to kolejny odcinek o jedną minutę szybciej. Ale jedna subskrypcja to kolejny odcinek o 2 minuty szybciej. Więc możecie od razu dać i łapkę, i subskrypcję. Będzie fajnie. Myślę, że możemy zaczynać. No więc na pierwszym zdjęciu widzimy pana, który chciał sobie zrobić zdjęcie z prawdopodobnie jakiegoś wyjazdu na pamiątkę, a tutaj taki gołąb wbija i mówi: ty, ja chcę być na pierwszym planie. To mnie masz pamiętać. Nie ukrywam, że byłbym trochę wkurzony na jego miejscu, ponieważ no spójrzcie, taki ładny kadr, tak zmarnowany. Kolejna fota. To jest znowu kolejne zwierzę, które chciało się dostać na selfie. Mimo że nie jest na pierwszym planie, to ewidentnie uwagę skupia głównie na sobie. Zażenowanie kota. Pewnie jeść nie dostał. <laughs> Ta mina tego King Konga mnie rozwala. Chyba trochę czuję się zniesmaczony, że jest na zdjęciu. Ja bym pozwał tą osobę, która robi zdjęcie, za upublicznianie wizerunku w internacie. To już trzecie zwierzę, które chce być w centrum uwagi. No co za pies, co za zły pies. Widać, że to dziecko niezbyt lubi, kiedy ktoś robi mu zdjęcia, dlatego pies to idealnie wykorzystał. W sumie to wygląda trochę, jakby ten pies robił sobie zdjęcie z tym dzieciakiem. To by było śmieszne. Moja dzisiejsza wyobraźnia jest bez komentarza. <laughs> Ja się zastanawiam, jakiej pasty do zębów używasz, koniu. Takie białe zęby to normalnie pomarzyć mogę. Ten taki uśmieszek. Dzisiaj zrobię tobie coś złego. <laughs> Dzisiaj zżygam ci się na dywan. <laughs> No nie, ten pan spieprzył mu zaręczyny. Co za zły człowiek. Miało być takie ładne zdjęcie, a to sobie mogą pomarzyć. Później po 20 latach związku chcą zobaczyć sobie zdjęcie z zaręczynami, a to taki koleś ci na pierwszym planie wyskoczy. <laughs> W takich momentach zostaje tylko grać w niebieskiego wieloryba. <laughs> No tutaj chłopaki chcieli być cool, super, yo, yo, ale moim zdaniem ta babcia odwaliła swoją robotę. Udowodniła, że jest cool, swag, zaraz założy Facebooka, będzie tam wstawiać swoje selfie z jakimś super cytatem. Brakuje jeszcze papierosa, tak żeby trzymała i wtedy dopiero byłaby cool. <laughs> Nie, i to jest złe, to jest niedobre. Nie wiem jak wy, u nas jest zawsze tak, że w święta robimy sobie takie wspólne zdjęcie przy choince. Tutaj też rodzina chciała sobie taką fotę strzelić, ale no niestety pieski sobie zachciały pobaraszkować. Ja to bym dał do kastracji. <laughs> Nie, co ja dzisiaj gadam? To mi się też bardzo często zdarza, jak sobie z pieskiem siedzę, na przykład chcę sobie strzelić selfiaka, a to taki piesek sobie nagle postanowił mnie polizać. W sumie moim zdaniem takie selfie jest o wiele bardziej oryginalne niż normalne, więc może to i lepiej. Lepiej, lepiej, lepiej. O, <laughs> Nie. <laughs> Biedny kot, nie, to jest takie smutne zdjęcie. Koleś trzyma psa, tam taki kotek. Ja też chcę być na tym zdjęciu. Smutne trochę, ale no co zrobisz? Może akurat w ten sam dzień zżygał się na dywan. Wtedy rozumiem. <laughs> Nie. <laughs> To znalazł sobie dobry moment, żeby poprawić co nieco. <laughs> Oj, wyobrażam sobie, jaka musiała być beka, kiedy dziewczyny zobaczyły to zdjęcie. Dobra, kolejne zdjęcie. Tutaj znowu ktoś chciał zrobić zdjęcie krajobrazu, żeby było tak ładnie. A tutaj taka lama. Ale lamy są śmieszne. Każde zdjęcie umilą, więc moim zdaniem to zdjęcie jest udane. Jakby zdjęcie wyszło i było bez tej lamy, musicie przyznać, że byłoby nudne. Czy ktoś kiedykolwiek widział zebrę z głową strusia? Teraz możecie powiedzieć, że wy widzieliście. Dzięki mnie. Więc Wojan Trojan na coś się przydaje, prawda? <laughs> Ten pies ma taki wyraz twarzy. Ej, a daj mi jedno ciasteczko. Ej, kurde, jak tak patrzę na te ciasteczka, to aż ja bym sobie takie zjadł. Zaraz kończymy odcinek. O nie! O kurde. Ta kobieta tą wycieczkę do zoo zapamięta na długo. To, no. W sumie selfie oryginalne, ale patrzcie za jaką cenę. I to byłoby tyle na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Możecie mi napisać, jak się czujecie, czy lepiej, czy gorzej. Zawsze to jest taka motywacja, kiedy widzę komentarze, ale mi umiliłeś, dzionek, dziękuję. A to ja też bardzo dziękuję. Może byś się tak podzielił, bądź podzieliła ze mną łapką w górę. Wiem, że ich tam trochę masz, więc no daj Wojanowi, Trojanowi jedną. Będę wdzięczny. No więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!